Witajcie! Dzisiaj potrenujemy sobie łapę w nowej grze, jaką jest Arm Wrestling Simulator. Zobaczymy, jaka to gra, z czym to się je, co tutaj się robi. Bierzemy się do ćwiczenia łapy. Jak widzicie, tutaj mamy łapę, biceps, potem mamy siłę łapy. Tutaj jest siła bicepsa, tutaj siła łapy, czyli uścisku, bo to jest do ćwiczenia uścisku. I potem mamy do bicia? Do bicia? Tak, chyba do bicia, bo tutaj są worki, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Żeby ćwiczyć, oczywiście musimy przytrzymać lub a, klikać. Dobra, musimy klikać i wtedy zdobywamy po jednej sile. Spoko. I tutaj, co tutaj jest? E? Nie mogę. Tutaj muszę mieć trzy tysiące siły, żeby to założyć albo żeby tego użyć. To są sztangi, dosyć duże sztangi. A tutaj mamy sztangielki i co tutaj jest? Tutaj muszę mieć pięćdziesiąt siły, żeby założyć nową sztangielkę. Okej, okej, dobra. Przelecimy do, do pięćdziesięciu. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. O, i tutaj, jak widzicie, mam jakiś claim gift. O, już mam stówkę, dobra. Tutaj mam puchary jakieś. Dobra, już mamy stówkę, więc możemy założyć nowy hantelek i teraz dostajemy po dwa. Super. Super. Teraz tak, tutaj co jest? Tutaj mamy do ćwiczenia uścisku. Tak, chyba tak. Tak jest. To są grips. <laughs> Gripsy. Można by powiedzieć. Grips. Grips. E, chwila, ale załóżmy to. Załóżmy to. I teraz co? Aha, teraz ćwiczymy uścisk, jak widzicie tutaj. Spoko, spoko. Co to jest? Koło fortuny. Spin, co mogę dostać? Hmm, zobaczmy, co to będzie. Beast. Hmm, zobaczmy. Zobaczmy, co to jest. Hmm, dostałem co? Lucky Potion, ok. Trzy razy mogę zakręcić. I to koło się cały czas odnawia. Co to jest? You won. Aha, dostałem trzy puchary, ok. I co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze? I, i, <laughs> haha, było blisko. Czyli jeden puchar. Do Beasta miałem blisko, nie wiem, co to jest. Fajnie by było sprawdzić, ale nie tym razem. Już więcej nie mamy losowań. E, chwilę, tutaj jest auto train, więc mogę sobie wybrać i on sobie automatycznie trenuje. No spoko, jak ja tutaj sprawdzam grę, on sobie tutaj trenuje bardzo ładnie. Tutaj mamy pety. Co to są za pety? Aha, tutaj jest indeks petów, dobra. Co to jest? Pety możemy zdobyć, ale za co to są? Limited egg, ok.
Mm. I co to jest teraz? Jeden puchar za to daje? Chyba tak. Więc mm, dajcie mi tego peta. Epic. To jest chyba zwykły. Ten chyba, nie? Flaming to był. No dobra, lećmy dalej. To jest ten, legendarny, spoko. Aha, no tak, dosyć dużo szans na to jest. Chwila, aha, to się blokuje. Nie, nie, my nie chcemy blokować, my chcemy zdobyć jak najlepsze. Epic, znowu chwila, bo teraz tak losuję, losuję, a ile my petów możemy założyć? Equip best, wszystkie, dobra, mamy trzy. A, zobaczcie, dobra, jak pety zakładamy, zobaczcie, co one dają. A, dobra, czyli one mnożą nam to, co tutaj ćwiczymy. A, hmm. Auto train, weźmy to teraz. No super. Spoczko, czyli to nam bardzo przyspiesza. Zobaczmy następne jajo. Czy możemy jeszcze założyć pety? Nie, tylko trzy. Dobrze, dobrze. No to mamy na razie trzy super pety. Ćwiczymy dosyć szybko. I jak sama gra mówi, to jest arm wrestling, więc idziemy sobie tutaj powalczyć. Ile tutaj on ma? Stówkę, my mamy osiem przecinek sześć tysiąca, więc dobra, to było łatwe. Coś możemy tu kupić. Tutaj następny teacher, ile ty masz? siedemset, ok, to też wygramy. Spoko, ładnie, ładnie, ładnie. Teraz co to jest? Gym Rat. Zobaczmy, Gym Rat. pięć tysięcy, no to ten już będzie trudniej. Oczywiście, tutaj żeby ta zielona linia poszła w stronę tego Gym Rat, to musicie klikać tutaj jak najszybciej. O, super, fajnie, tutaj dwadzieścia pięć pucharów. dwadzieścia pięć pucharów, dobra, zaraz zobaczymy następnego. Co tutaj mamy? To, co to jest? Nie wiem, co to jest, jajko? Tak, dostaliśmy jajo. Uncommon, spoko. Zobaczmy, czy to jest lepszy od naszych petów, czy nie. Nie, to nie jest lepszy. No to spoko. To spoko. Co dalej? Co dalej? Zobaczmy, co to jest. Mafia Boss. Zobaczmy, ile on ma siły. Ja mam dwadzieścia trzy, on ma czterdzieści jeden. Oj, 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 tutaj nie mam, <laughs> nie mam szans. Dobra, poddaję się. Przynajmniej na razie. Bierzemy, bierzemy to i ćwiczymy dalej. Ja sobie tu ćwiczę. Mm, o, zobaczcie, jak to ładnie idzie. Teraz co tu jest? Tutaj też? Aha, dobra. I tutaj klikam na to i zdobywam oczywiście doświadczenie. Ile muszę mieć? O, tutaj tak szybko to idzie, że mogę przeskoczyć aż tutaj, tak? Tak jest. Tutaj mamy dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. A to już, ach, to już daleko jestem. Dobra, i możemy iść tutaj. Tutaj potrzebuję w kolejnym trzydzieści dziewięć tysięcy i bam, mam to.
I w następnym sto. Tutaj po jeden przecinek cztery tysiąca dostaję, spoko. Chwila, co to jest? Mogę to zebrać, ale nie, nie mogę. Ale mogę coś otworzyć? Też nie? Nie, nie mogę. To jest za kasę, okej. Free. Co to jest free? Whoops. Aha, tutaj questy muszę wykonać, żeby to dostać za free. Spoko. Dobra, tutaj trochę jeszcze walczmy. Co jeszcze tutaj jest? Czego jeszcze nie kliknąłem? O, mam z kolejnego spina. Aha, tutaj spiny są co chyba dziesięć minut strzelam. I możemy coś wylosować. Spoczko. E, tu jest trade. Tutaj możemy się odrodzić. A, i dobra, dobra. Co my tutaj mamy? trzydzieści pięć. Co nam coś zostanie z tego? Aha, za, dobra, dobra, kumam. Czyli to, co tutaj mamy, to nam znika. Potem raczej odejmuje nam z pucharów. Spoko. Beginner, rookie. Aha, i za każdy rebuild dostajemy chyba tutaj upgrade, tak? Tak czy nie? Beginner jestem teraz. Chyba tak. Zobaczmy, sprawdźmy to jeszcze raz. Chwila. Mm, tutaj było. I dwa, jeden, zero. Eee, e, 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 e. Ach, dobra, dobra, ach, ślepy jestem. Jak robicie rebuild, to oczywiście od zera zaczynacie wszystko, wszystko robić. Ale jak widzicie, zostają nam odważniki, które, które wcześniej odblokowaliśmy. No to spoko, zobaczcie, jak to szybko idzie. Gitarka. Eee, co tutaj? Ten weźmiemy i biceps. Lecimy z bicepsem, dobrze. Bicek rośnie, zobaczcie, raczej nie widać, jak on rośnie, ale siła jest. Do góry widać, że siła rośnie, więc na pewno rośnie. Dobra. E, tutaj są te... O właśnie, teraz sobie bicka poćwiczymy. O, raz i dwa i trzy. Ale dobra, ogólnie jest spoko, tylko raz, dwa. E, bardzo powoli się tym ćwiczy, a tym raz i dwa i trzy i cztery. Tutaj jest dużo szybciej, a zdobywamy tyle samo, więc e, chyba te hantelki małe są dużo lepsze. No, nie chyba, tylko na pewno. Dobrze, weźmy jeszcze troszkę tutaj, poćwiczmy. Ile mam? sto pięćdziesiąt pięć. Dobra, to teraz tego mafia bossa załatwię, nie ma problemu. Nie powinno być problemu. sto sześćdziesiąt, tak, tak, teraz, teraz padniesz, koleś. I, i, i...
Mam cię! sto dwadzieścia pięć. Dobra, no to ja, jako że ten rebirth y, można już zrobić, tak, to zrobię go. I teraz już jestem rookie, ok. I idziemy znowu poćwiczyć łapę. Łapsko, ale będziemy mieli łapsko. Chwila, ile tutaj jest na następne? sto. Dobra, to ja to przeklikam na sto, a tutaj trzysta. Hmm. Czy to przeklikam teraz, czy później? Rookie. No i jakieś tutaj... Jakieś tutaj emotki się pojawiają. Dobra, emotki na razie nieważne. Co tutaj mamy? Jakąś tablicę. Aha, najsilniejszych. O kurczę, tutaj już jest O z przodu. Ja tu mam K dopiero. Hmm. To daleko, to daleko jeszcze mamy do tej topki. Mamy stówkę do trzystu. A, a chwila, chwila, wezmę nowy. O właśnie. Successfully, successfully equipped. Mhm. Daily quest jakiś zrobiłem. Gdzie są daily questy? Dobrze, dostałem dziesięć pucharów. Ile ja potrzebuję do następnego rebirth? sto, sto potrzebuję, czyli jeszcze pięć pucharów. To zaraz ogarniemy pucharki, tylko tutaj chcę to odblokować i... i a, czekaj, chwila, chwila, bo tak zerknąłem, a nie wiem. trzysta, okej, trzysta. Zaraz będzie trzysta, zaraz odblokujemy następny. Co odblokujemy następne? Aha, rebuild. Dobra, dobra, dobra. E, taka skleroza troszkę. <laughs> Co robię? Chwila, nie, nie. Nie chciałem tego, chciałem ten. Okej. Mamy to. Tutaj, bo tutaj się nie da już więcej, nie? Klikać, nie da się, czyli weźmiemy największy hantelek. A, a tutaj jak nam idzie? Tutaj mogę już bić tutaj? Nie, nie mogę. Ach, tutaj mogę. Dobra, czyli tu musimy do stówki dos-, dobić. sto ka. I będziemy mogli tutaj bić. sześć y, za jednym strzałem będziemy mogli zbierać. Spoko. I szybko, szybko. O, im szybciej klikamy, tym szybciej tutaj bijemy. Spoko. Dobra, i tutaj jaka jest różnica? Tu jest dwa, tu jest dwa, dwa. No, spoko. Dobra, mamy nabite troszkę. czterysta dziewięćdziesiąt pięć i pół. Idziemy zobaczyć tego final bossa. Zobaczmy, ile on ma. czterysta pięćdziesiąt osiem. Czy mi się uda? Oj, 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 oj. Nie, jestem silniejszy niby, ale nie daję rady z nim. Dobra, <laughs> poddaję się. Musimy jeszcze poćwiczyć. Czemu tak? Może tej siły mi brakuje. Może tej siły mi brakuje, więc bierzemy hantelek. Hantelek, chodź tu. I ćwiczymy łapsko. Ćwiczymy łapsko, tylko do ilu to przećwiczyć?
Ile by tutaj było potrzebne? Um, pięćset, dobra, do sześciuset dobijemy. Tutaj macie do sześciuset siły. I jeszcze raz próbujemy. Jeszcze raz. Mamy sto pięćdziesiąt więcej niż on, więc powinno pójść, ale nie idzie. Oj, oj, silny ten boss jest. Oj, silny. Dobra, poddaję się, bo nie, nie doklikam, nie doklikam. E, trzeba jeszcze łapsko poćwiczyć. Tutaj łapsko jednak jest ważne. Chyba łapsko, no bo co by innego. Bić się nie bijemy. Dobra, tutaj co jest? A, tutaj możemy z kimś się, się siłować na łapsko. Spoko. Tutaj mamy też jakieś jajca. I co to są za jajca? Szkoda, że nie można kliknąć, zobaczyć, co one dają, te pety. Ale jak widzicie, tutaj są za siedemset. Okej, tutaj jest chyba najlepsze jajo. Bo jest za siedemset e, tych pucharów, więc zaraz to sprawdzimy. Tylko dobijemy jeszcze łapsko. A tutaj co? Escape School. Defeat Champion i muszę mieć piętnaście tysięcy pucharów, żeby stąd wyjść. Chyba, tak? Tak. Zobaczymy, ile ten boss daje. Zaraz go załatwimy. Dobra, i próbujemy. Jak będzie dziewięćset, to na bank muszę go pokonać. Przy dziewięciuset, no muszę. I start. I, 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 dobra, idzie, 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 skup się, skup się. I mam to, mam to, zobacz, zobacz, sześćset dwadzieścia pięć, okej. Mm, teraz co ja bym chciał? Ja chyba, <laughs> to mnie kusi. To mnie kusi. Hmm, co nam to daje? Co to jest? To, że szybciej zdobywamy doświadczenie? Znaczy się... Hmm. Auto rebirth, no. Jest. Aha, tutaj mogę, ale nie. Ehm, <laughs> tak. I jeszcze raz. Dobrze? Niedobrze? Nie wiem, czy to dobrze teraz zrobiłem. Czyli mogę nazbierać tych pucharów więcej i się kilka razy tam odrodzić. Spoko. Dobra, to już wiem. To już wiemy. Ja wiem, wy wiecie. Tutaj bym mógł te jajca jeszcze troszkę pomieszać. Ten jest pięć procent. Ciekawe, ile one dają. Ciekawe. Hmm. Dobra, na razie odpuścimy. Na razie jeszcze... Jeszcze by było dobrze. No, bossa pokonałem. Teraz by trzeba było wyjść stąd. Jeszcze te jajka. Kurczę. Jeden raz zalosuję. Zobaczymy Epic. I zobaczmy, jaka jest różnica między tymi petami a tym. Ten daje trzy. Chwila, to jest...
O, a, a nie, chwila, on jest trzy i pół. A te, aha, dobra, czyli te są lepsze. Te są lepsze jednak. trzy i pół, a tu jest dobra. Dobra, więc y, chyba to są jakieś eventowe czy coś, bo są dużo lepsze niż, niż tamte i one bardzo mało kosztują, bo tylko jeden puchar. No spoko, czyli tutaj lepiej. Lepiej tutaj kupować niż tam. E, ile tutaj już mamy? dwieście osiemdziesiąt, e, teraz bicka troszkę jeszcze dobijemy. Aha, też po siedem. No dobra. E, w, w sumie chwila, zrobimy tak, że ja tutaj to ubiję. Jeszcze pokonam raz bossa, dam rebirth jeszcze raz i zobaczymy, ile następnym razem będę na bicka brał, bo tutaj siedem tysięcy mi daje. Nie będę zmieniał petów, tylko zostawię te, które mam. I zobaczymy, czy będę zarabiał, znaczy dostawał więcej na bicka, czy więcej punktów naraz, czy jak to będzie wyglądało, bo tutaj, no, o ile mi to zwiększa, o może tak, zobaczymy, o ile to zwiększa. Dobra, ile już mamy? sześćset trzydzieści, sześćset czterdzieści, sześćset pięćdziesiąt. Aha, tutaj jest napisane, ile one mają siły. Dobra, chyba tak? Chyba tak, czy nie? Kurczę. A, bo to jest, aha, to jest chyba tylko siła. Nie, no dobrze, to jest ogólna siła. To mam za mało siły. No nie, niby wracam, zobaczcie, wracam. Ale jeszcze odpuszczę, bo palec mi odpadnie z tym klikaniem. Gdzie jest bicek? Jest bicek. Bicek, chodź tu. Robimy bicek, ale tutaj chyba najszybciej się robi, co? Czy nie? Czy mi się wydaje? Ile? dwa tysiące osiemset. Nie, to tam jednak bicek szybciej. Chyba że... Bo tutaj szybciej się klika. Na pewno. No, całkiem, całkiem. Dobra, do setki dobijemy. Jest setka. Ile już mamy? osiemset czterdzieści. Oj, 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 jeszcze teraz nie dam rady. To ja nie wiem. Wcześniej były około, też miałem gdzieś tyle siły i wtedy było łatwo. Tak jest, dobra, teraz dam radę. Dam radę, doklikam to. No, chodź, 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 chodź. Poddaj się, nie ma, nie masz szans. Dobrze. sześćset dwadzieścia. Ile jest potrzebne, żeby się odrodzić? Ile jest potrzebne? tysiąc. No to jeszcze raz. Kurczaki, ile petów. Jeszcze jakieś złote. Co to jest? Wow. Wow, zobaczcie na to. To musi być siła. To musi być siła. Dobra, i teraz nic nie widać. O, widać. Dobrze. I teraz szybko go załatwimy. No bo, no bo kto jak nie ja, szybko jedziemy z tą. O, i pięknie, mamy to. Teraz się odrodzimy, zobaczymy, czy będziemy łapali więcej na łapę naraz, czy jak to teraz wygląda. siedem sześćset, tak, więcej, dobra, dobra. Całe, to czyli warto. Warto się odrodzić, bo jednak przeskakujemy dużo szybciej potem e, siłę. Łapiemy si- siłę szybciej. Dobrze, dobrze, czyli tak, warto się odrodzić, warto mieć dobre pety, czyli losować jak najszybciej. Aktualnie chyba tutaj jest najlepiej, więc ja tutaj chwilę po, polosuję zaraz. Zobaczymy, mamy dwieście dziewięćdziesiąt pięć. Może to wszystko przelosuję, zobaczę, zobaczę, może mi coś wypadnie z tych tutaj. Mm, tego bym nie chciał, bo po co? Mm, te mam dwa, dobra, mm, więc dajmy auto. Mogę auto? Nie mogę, muszę sam losować. <laughs> Oj, oj. Klik auto, no dobra, to losujemy. Dobra, dużo nie polosowałem, ale zobaczcie, co zauważyłem. Jak macie trzy pety takie same, możecie je przekraftować w większego peta, więc ten na przykład nam daje pięćdziesiąt siedem, tak? A ten duży osiemdziesiąt pięć, więc warto przekraftować to. I teraz mamy trzy duże, a możemy je z nich... Oj, możemy z nich jeszcze większe zrobić. Uuu, dobra, to ja idę trochę polosować. Nawet jak nie wylosuję tych najlepszych tutaj, to warto te przekraftować sobie na jeszcze większe, bo one dosyć fajnie wypadają. No trzydzieści jeden procent jest, czyli co trzeci w zasadzie nam wypada ten. Więc możemy przekraftować to na fajne, fajne pety, mocne, naprawdę mocne pety. Wylosowałem już kilka petów, przekraftowałem je i zaraz wam pokażę, jak to wyszło, ale jeszcze raz pokonam tego czempiona, już tego kilkanaście razy pokonałem. Teraz jeszcze raz go pokonam, bo tyle potrzeba, piętnaście tysięcy tych pucharów, żeby wyjść z tej szkoły. piętnaście, tak jest. Tutaj jeszcze jakieś gifty, tu jest jakiś potek, Void Post, tutaj jakiegoś peta dostaniemy, Toxic Hydra, jakieś puchary, siła, tu będzie następny pet, ok, i tu jakieś potki. Zobaczmy, co to jest za pet i od razu wam pokażę te pety, co z nimi zrobiłem. Dwa i pół, no słabiutka hydra, słabiutka, ale może być fajna z czasem. E, tutaj wydropiłem Evil Overseer. E, on to jest, e, to jest z tych petów, za, on ma pięć procent na wypadnięcie, więc wypadł mi tylko jeden. Resztę wy, wypadło mi ich bardzo dużo, to są e, legendy i je połączyłem. No i te znowu można połączyć, te trzy, ale jak je połączę, to, to troszkę stracę chyba. One mi dają teraz sto czternaście bosta, a ten Mythic sto pięć, więc one są najlepsze, one to już są huge w tym momencie i jeszcze mogę je przekraftować wyżej, więc warto na początek tutaj posiedzieć, połapać tych petów trochę i je pokraftować w górę. One na pewno dużo dają. Na pewno dużo dają. Teraz tak, co ja chciałem jeszcze tutaj sprawdzić? O, koło fortuny chciałem polosować. Mam cztery. Gift. O, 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 co tu wypadło? Flame Beast. E, jeszcze jeden spin mamy, więc wykorzystajmy spina i zobaczymy tego Tego Flame Beasta. Okej, to jest to. No i dobra, on też jest fajny, ale, ale, ale słaby. No te jednak są już upgrade'owane, są naprawdę spoko. Ile w ogóle tutaj kosztuje następne? Dwa pety dodatkowe za sto dwadzieścia dziewięć. No nie mam, nie mam, nie użyję tego. Dobrze, dobrze, nie wiem, gdzie to wpada. A tu co jest? Aha, sklep za Robuxy, za Robuxy i za Robuxy. A to? Aha, tutaj mam te potki, dobra. Dobra, czyli tutaj mam napisane, ile mam potek i mogę je użyć. Jeszcze kody są jakieś, no to będę musiał sprawdzić. To będę musiał sprawdzić, co to są za kody. Dobra, próbujemy wyjść. Można wyjść? Okej, jestem na następnej mapie, ale następną mapę, następną mapę zobaczymy kiedy indziej, zobaczymy kiedy indziej. Dzisiaj, na dzisiaj to będzie koniec. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tej grze, jak wam się podoba. Nie zapomnijcie zostawić suba pod filmikiem, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, zostawić lajka. No i co? I widzimy się w kolejnym odcinku, także dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się, hej!